Cud przez wiarę to zdanie nie jest tylko pustym sloganem, ale głęboką prawdą, którą poznaje każdy człowiek otwierający swoje serce na Jezusa Chrystusa. W obliczu trudnych chwil, kiedy wszystko zdaje się walić, a świat staje się zbyt ciężki do uniesienia, wielu z nas woła: Jezu, pomóż mi. To modlitwa o pomoc do Jezusa Chrystusa w każdej trudnej sytuacji, modlitwa, która płynie z serca i jest pełna ufności. Panie Jezu Chryste, Ty jesteś Zbawicielem świata i najlepszym przyjacielem człowieka. Przychodzimy dziś do Ciebie z całym bagażem naszych zmartwień, cierpień i trudnych spraw, które nas przygniatają. Wierzymy, że cud przez wiarę jest możliwy, że nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych. Panie, oto jestem. Klęczę przed Tobą z pokorą i wiarą, że Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Moje serce jest pełne niepokoju, moje myśli pełne lęku, a dusza szuka ukojenia. Proszę, wysłuchaj mojej modlitwy. Proszę o cud przez wiarę, o Twoje działanie w moim życiu tam, gdzie po ludzku nie ma już nadziei. Modlitwa o pomoc do Jezusa Chrystusa w każdej trudnej sytuacji nie potrzebuje pięknych słów, wystarczy szczerość. Wystarczy serce gotowe oddać wszystko Bogu. Dlatego teraz, w tej chwili, oddaję Ci, Jezu, moje zmartwienia, moje kłopoty rodzinne, problemy finansowe, choroby, samotność, strach przed przyszłością. Ty to wszystko znasz, Panie. Nie ma trudności, której nie mógłbyś rozwiązać. Nie ma choroby, której nie mógłbyś uleczyć. Nie ma bólu, którego nie mógłbyś ukoić. Jezu Chryste, Ty sam przechodziłeś przez cierpienie, przez odrzucenie, przez samotność, Ty rozumiesz mnie lepiej niż ktokolwiek inny. Dlatego przychodzę do Ciebie z tą modlitwą o pomoc, wierząc, że wysłuchasz mnie w swojej nieskończonej miłości i miłosierdziu. Boże, ile razy czujemy się bezradni, kiedy wszystko wydaje się iść nie tak. I wtedy przypominamy sobie, że cud przez wiarę zaczyna się od zaufania. Dlatego dziś mówię: Jezu, ufam Tobie. Mimo bólu, mimo lęku, mimo wątpliwości ufam Tobie. Proszę Cię, Panie, przyjdź z pomocą. Modlitwa w trudnych chwilach nie jest oznaką słabości. Przeciwnie, jest znakiem siły. To akt odwagi, by stanąć przed Bogiem i powiedzieć: nie daję sobie rady, potrzebuję Ciebie. I właśnie wtedy, gdy człowiek się poddaje, Bóg zaczyna działać. W Twoich dłoniach, Jezu, składam wszystko. Przynoszę Ci, Panie, moją rodzinę, proszę o pokój, miłość i przebaczenie tam, gdzie są konflikty. Proszę o zdrowie dla tych, którzy cierpią. Proszę o siłę dla tych, którzy są na skraju wyczerpania. Proszę o wiarę dla tych, którzy wątpią. Proszę o światło dla tych, którzy są pogrążeni w ciemności. Ty możesz wszystko, Jezu.
Znasz moje życie i znasz moją historię. Widziałeś każdy mój upadek i każdą łzę. Widziałeś moją samotność i moje błagania. I mimo moich grzechów i słabości, Ty nadal mnie kochasz. Taka jest Twoja miłość, Jezu, miłość, która przebacza i uzdrawia. Dlatego błagam, jeśli to Twoja wola, dokonaj cudu w moim życiu. Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Dziś przychodzę do Ciebie, proszę, szukam, kołaczę. Przychodzę z wiarą, że Twoje serce jest otwarte dla każdego, kto Cię wzywa. Cud przez wiarę to nie zawsze nagła zmiana sytuacji, ale często pokój serca w samym środku burzy. I jeśli właśnie taki cud chcesz dać mi dzisiaj, to przyjmuję go z wdzięcznością. Jeśli moim cudem ma być siła do przetrwania kolejnego dnia, dziękuję Ci, Panie. Jeśli moim cudem ma być pokój w moim wnętrzu, przyjmuję go z radością. Dziękuję Ci, Jezu, że zawsze jesteś ze mną nawet wtedy, gdy Cię nie widzę. Dziękuję, że jesteś moją nadzieją, moją opoką, moim zbawieniem. W Tobie mam wszystko, czego potrzebuję. Modlitwa o pomoc do Jezusa Chrystusa w każdej trudnej sytuacji jest jak światło w ciemności. Jezu, rozświetl moje życie swoją obecnością. Pomóż mi nie skupiać się na lękach, ale na Twojej obecności. Pomóż mi nie panikować, ale ufać. Pomóż mi nie poddawać się, ale wierzyć, że wszystko, co przeżywam, ma sens w Twoim planie miłości. Panie, dotknij tych, którzy cierpią psychicznie, tych, którzy nie mogą spać, którzy mają lęki, którzy czują się niewidzialni. Otocz ich swoim pokojem. Wlej nadzieję tam, gdzie jej brak. Wlej miłość tam, gdzie jest chłód. Wlej wiarę tam, gdzie jest zwątpienie. Wierzę, Jezu, że modlitwa o pomoc w trudnych sytuacjach nie idzie na marne. Wierzę, że każda łza, każde westchnienie, każde Jezu, pomóż ma wartość w Twoich oczach. Ty wszystko widzisz, wszystko słyszysz i nigdy nie pozostawiasz nas samych. Proszę Cię także za tych, którzy nie umieją się modlić. Za tych, którzy stracili wiarę. Za tych, którzy zostali zranieni przez życie. Bądź ich lekarzem, ich przewodnikiem, ich nadzieją. Otwórz ich serca na Twoją miłość, Jezu. Cud przez wiarę dzieje się wtedy, gdy pomimo bólu mówimy, wierzę, że Ty jesteś dobry. Gdy mimo łez mówimy, wierzę, że nie zostawiłeś mnie. Gdy mimo braku odpowiedzi mówimy, wierzę, że Ty działasz w ciszy. Tak, Panie, działaj w ciszy mojego życia. Dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który przychodzi z pomocą. Że nie jesteś odległym obserwatorem, ale kochającym Ojcem, który biegnie do dziecka, które woła. Panie, przyjdź do mojego życia, do mojego domu, do mojej pracy, do moich problemów. Bądź ze mną każdego dnia.
Modlitwa o pomoc do Jezusa Chrystusa w każdej trudnej sytuacji nie musi być długa. Czasem wystarczy jedno słowo: pomóż. Ale jeśli płynie ono z serca, Jezus odpowiada. Bo On kocha nas bardziej, niż jesteśmy w stanie pojąć. Zamykam oczy i oddaję się Tobie, Jezu. Czuję Twój pokój. Czuję, że nie jestem sam. Czuję, że jestem kochany. I wiem, że Ty już działasz, może nie tak, jakbym chciał, ale na pewno tak, jak trzeba. Ty, Panie, wiesz, co jest dla mnie najlepsze. Niech ta modlitwa stanie się modlitwą wielu serc. Niech dotrze do tych, którzy są na krawędzi, którzy stracili sens, którzy nie wiedzą, jak dalej żyć. Jezu, przyjdź do nich z pomocą. Przez wiarę wierzymy, że z Tobą wszystko jest możliwe. Modlę się za wszystkich, którzy teraz słuchają tych słów. Niech Duch Święty dotknie ich serc. Niech wstąpi w nich nadzieja. Niech ich serca zostaną napełnione pokojem. Bo choć burza wokół nie ustaje, w ich wnętrzu może zapanować cisza, która jest darem od Ciebie. Jezu Chryste, dziękujemy Ci za to, że możemy się do Ciebie zwracać. Dziękujemy, że wysłuchujesz naszych modlitw. Dziękujemy, że Twoja miłość jest większa niż nasze problemy. Cud przez wiarę to nie teoria. To rzeczywistość, którą dziś przyjmujemy z ufnością. Zakończmy tę modlitwę, oddając Bogu wszystko, czego nie jesteśmy w stanie zmienić. Panie, przyjmij to, co trudne. Daj pokój, którego świat dać nie może. I prowadź nas, Jezu, przez wszystkie trudności aż do zwycięstwa. Amen.